Cześć, witam Was bardzo serdecznie 5 marca 2024 roku i mam nadzieję, że dzisiaj już dużo lepiej mnie słychać. Mam nadzieję, że słyszycie mnie w obu głośnikach. No i zaczynamy sobie jak zwykle szybki przegląd kryptowalut. Dzisiaj oczywiście będzie też prasówka i dzisiaj nie zapomnę dodać linków do artykułów, więc wszystko będzie oczywiście pod filmem, gdzie Was oczywiście serdecznie zapraszam. No i dzisiaj spojrzymy sobie oczywiście na kryptowaluty. Dzisiaj, jako że mamy wtorek, to będą też towary takie jak złoto, ropa, gaz ziemny oraz cukier, ponieważ te akurat towary najbardziej mnie w dniu dzisiejszym zainteresowały. No a dzisiaj również, jeżeli ktoś śledzi mnie na bieżąco na Twitterze czy właśnie tutaj na YouTubie, no to dzisiaj były dwa live streamy. Pierwszy był long ze strefy, którą wyznaczyłem już dużo, dużo wcześniej na Discordzie. Był to właśnie long na Bitcoinie, no i short na Manie. Do Many dzisiaj również zajrzymy, więc tam sobie zobaczymy, jak wygląda aktualnie sytuacja na Manie. Jutro myślę, że też będzie jakiś stream, więc już Was zapraszam. No a oczywiście na samym początku lecimy zobaczyć sobie, co ciekawego tutaj na CoinMarketCap. Bitcoin w ostatnich 24 godzinach wzrósł 1,88%, a Ethereum poleciało dużo mocniej, bo aż o 6,22%. Największe wzrosty zaliczył eCash w ostatnich 24 godzinach po prawie 66%, a największe spadki zaliczył WorldCoin 8,17%. Wskaźnik strachu i chciwości jest aktualnie na poziomie ekstremalnej chciwości, na poziomie 90. Dawno niewidziany poziom, więc tutaj można spodziewać się dosyć gwałtownych sytuacji na krypto. No i oczywiście Altcoin Season Index, bo na to najbardziej czekacie, aktualnie na poziomie 76. No i oczywiście wszyscy czekają, kiedy te alty wystartują. Warto również spojrzeć sobie na mapę likwidacji, ponieważ w ostatnich 24 godzinach zostało zlikwidowanych Dokładnie 539 milionów dolarów. W longach to było 250 milionów, a 289 milionów w shortach. Oczywiście najwięcej na Bitcoinie, ponad 158 milionów dolarów. Ja o tym również pisałem dzisiaj na Twitterze. No i lecimy sobie oczywiście zobaczyć najpierw wskaźniki od Maximusa. Order booki wyglądają tutaj całkowicie naturalnie. Robi nam się tutaj po stronie sprzedażowej większa ściana na 67 320 i 67 500. Po stronie zakupowej na 66 180, ale nie ma tutaj zbytnio takich większych poziomów, jak to było ostatnio, kiedy Bitcoin mocno tutaj rósł. No i oczywiście wskaźniki ProCharts, widać ewidentnie, że po tych wzrostach, które mieliśmy dzisiaj w nocy, niektórzy realizują zyski. No i widzimy chociażby na wskaźniku LTH SOPR, który nam pokazuje ewidentnie, że tutaj bitcoiny przechowywane na portfelach powyżej 155 dni zostały wypłacone i poleciało wszystko na giełdy. No i tutaj z tego jednego portfela to było ponad 360 bitcoinów. Widzimy ewidentnie, że od wczorajszego popołudnia wpływają cały czas regularnie stablecoiny na giełdy. No i widzimy też, że bitcoiny w dniu dzisiejszym również wpływają. Widzimy też oczywiście, że ulica cały czas tutaj przeważa. To pokazuje nam na wskaźniku CBR kolor żółty. No i teraz po Maximusie warto zwrócić uwagę tutaj na trzy artykuły, które dzisiaj dla Was uszykowałem. Oczywiście nie będę mówił o tych najpopularniejszych tematach, tylko staram się szukać jakichś takich nowych ciekawostek. No i zacznijmy od tego, że cena bitcoina osiągnęła najwyższy poziom w historii we wszystkich głównych walutach z wyjątkiem USDT. I tutaj można sobie przeczytać dokładnie tutaj o tych wszystkich walutach. No i cały czas czekamy, aż wybije swoje ATH również na dolarze. Kolejny artykuł jest dosyć też ciekawy, czyli Internet Computer i Toncoin walczą o odzyskanie sił, podczas gdy przedsprzedaż nowej monety RAF powoduje szaleńcze zakupy w pierwszym już tygodniu. I warto też, jeżeli ktoś posiada w portfelu, poczytać sobie chociażby o Internet Computer, który będzie również dzisiaj w naszej analizie kryptowalut, który stara się utrzymać trend wzrostowy, no i faktycznie dostał fajny strzał do góry. No i Toncoin, który odnotował znaczny spadek wolumenu, więc ten artykuł również wrzucę Wam pod filmem. No i ostatni, najciekawszy, czyli jak podaje CNN.com, MicroStrategy planuje zbiórkę funduszy o łącznej wartości 600 milionów dolarów w celu zwiększenia zasobów swoich bitcoinów, czyli wbrew tutaj opinii, że będą chcieli sprzedawać, to oni jeszcze planują dokupić, więc tutaj będą sprzedawać obligacje właśnie o wartości 600 milionów dolarów, no i za to będą chcieli kupić bitcoina. Tylko teraz pytanie, czy będą czekali na korektę, czy po prostu będą kupowali z marszu, aby po prostu trzymać je długoterminowo. Pamiętajcie, że zawsze jest ryzyko, bo jeżeli już będzie chciał Saylor sprzedać te bitcoiny, no to my dowiemy się dopiero po tym, jak one zostaną już sprzedane, więc warto mieć to na uwadze. Jak zobaczycie, bardzo mocny zjazd, no to właśnie ktoś sprzedaje, a nikt wcześniej Was o tym nie poinformuje. No i teraz wracamy już sobie do naszych wykresów. Standardowo zaczynamy od Bitcoina, którego ja dzisiaj rozgrywałem. Na Discordzie tutaj mieliśmy małą dyskusję z samego rana, do jakiego poziomu może spaść. No i po tym pierwszym tutaj mocnym zjeździe, gdzie zaliczyliśmy praktycznie połowę FIBO od tych ostatnich wzrostów i odbiciu z 65 tysięcy, no doleciliśmy aż do 67 460 dolarów. No i właśnie przy tym kolejnym zjeździe ja już wyznaczyłem tą strefę żółtą, gdzie ustawiłem się na longa, no i po odbiciu cena niestety, ale doleciała tylko na 66 880 dolarów i tutaj znaleźliśmy się w takim kanale spadkowym, no i cena zaczynała nam się osuwać w dół. Ja również tutaj przy tym podejściu do góry liczyłem, że możemy wybić tutaj tę poprzednią górkę na 67 470 i gdybyśmy to wybili tutaj przy tym pierwszym podejściu, no to raczej do wieczora byśmy zobaczyli już tutaj nowe ATH na USDT, ale tak też się nie stało. Mimo tego wydostaliśmy się z tego kanału spadkowego, ale poziom 67 tysięcy jeszcze nas chwilowo blokuje. Jak widać, teraz mamy już kolejne delikatne podejście.
No ale czy tutaj będzie siła powybijać poprzednie górki, no to dopiero się niestety, ale dowiemy. Ja aktualnie jestem już poza pozycją na Bitcoinie. Skeszowałem, jestem zadowolony, no i czekam na ewentualne dalsze wejście. Lecimy dalej, no i zobaczmy sobie tego naszego Ethera, który jest tutaj w dużo lepszej sytuacji niż Bitcoin. I tutaj on cały czas w takim kanale wzrostowym. No i za chwilę pewnie doleci do okolic 3800 dolarów i spotka się z tą drugą krawędzią kanału wzrostowego, co może nam tutaj spowodować kolejne odbicie, ale no nie będzie ono tak imponujące, żebyśmy zaliczyli tutaj tą dolną krawędź, bo to by musiał być spadek poniżej 3450 dolarów. Choć nie ukrywam, że bardzo chętnie bym się przyłączył na longa do tych tutaj nadchodzących jeszcze wzrostów, więc czekam na ewentualny, delikatny chociażby zjazd. Oczywiście nic, co mówię, nie jest poradą inwestycyjną, więc tutaj miejcie to na uwadze. No a my lecimy dalej. Kolejnym coinem, który jest dosyć ciekawy, no to jest coin AVAX. AVAX tutaj bardzo mocno broni się przed dalszymi spadkami, przy tym wsparciu na 41 dolarów i 19 centów. Dodatkowo tutaj wyrysowałem taką zieloną linię, po której też może się, ale nie musi wspinać. I o tym się dowiemy dopiero za chwilę, kiedy cena tutaj zejdzie. Ponieważ tutaj mieliśmy dzisiaj o godzinie 5:48 mieliśmy zjazd w dół. No i liczyłem, że możemy dostać właśnie dotknięcie do tej zielonej linii, jednak wsparcie na 41 dolarów i 19 centów było dużo mocniejsze, no i cena zareagowała już na tym żółtym wsparciu. Więc teraz czekam, jak dalej sytuacja się rozwinie na AVAXie. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem, który dzisiaj zwrócił moją uwagę, jest Arbitrum. Arbitrum tutaj dosyć fajnie reaguje właśnie z tej żółtej strefy między 2 dolary i 16 centów, a 2 dolary i 19,5 centa. No i za chwilę będziemy mieli kolejne podejście tutaj do tej żółtej strefy. No i zobaczymy, czy faktycznie po raz kolejny dostaniemy tak imponujący zjazd, bo warto zwrócić uwagę, że tutaj 2 dni temu dostaliśmy właśnie wjazd, który był dosyć głęboki, no ale spowodował nam spadki o 12,5%, więc na odpowiedniej dźwigni można było coś tutaj ciekawego dla siebie ugrać. Teraz dostaliśmy po raz kolejny podjazd do tej strefy, ale tym razem Już spadliśmy dużo mniej, bo tylko o 5,5%, więc zobaczymy przy tym kolejnym podejściu, które prawdopodobnie dzisiaj już będzie miało miejsce. Zobaczymy, czy dalej ta strefa obowiązuje. To było Arbitrum, a teraz lecimy dalej. Kolejnym coinem jest Aura. Zwróciła moją uwagę tylko dlatego, nie pod względem rozgrywania na dźwigni, ale pod względem rozgrywania na spocie. Aura jest tutaj na CoinEx, aktualnie mam wykres i widać ewidentnie, że lubi mieć takie pojedyncze, krótkie strzały, które na samym spocie potrafią dać bardzo fajny wynik. Czy to jest 24, 43 chociażby dzisiaj w ciągu praktycznie godziny, nawet nie godziny, w ciągu 15 minut dostaliśmy strzał o 47%. Więc jeżeli ktoś lubi w miarę bezpieczne zagrania, wiem, jak to brzmi, że granie na dźwigni czy na krypto może być bezpieczne, no to my tutaj mówimy o zagraniach na spocie, czyli kupujemy, powiedzmy teraz po zjeździe wystarczy kupić, trzymać albo ustawić zlecenie sprzedaży nawet nie na 40%. Jeżeli kogoś zadowala 10-15%, a to jest dużo patrząc pod kątem oszczędzania chociażby na lokatach czy kontach oszczędnościowych, no to można tutaj spokojnie te 5-10% bez niczego sobie wyciągnąć, więc myślę, że Aura jest takim ciekawym rozwiązaniem dla niektórych z Was. Teraz kolejny coin, który był wczoraj w nagraniu i którego ja wczoraj rozgrywałem na dźwigni, był to coin Bond, którego rozgrywaliśmy tutaj z tej białej linii z 4 dolarów, ale tutaj take profit był tylko na 4,27. No i całe szczęście, że był w tym miejscu, no bo dostaliśmy bardzo fajne podejście, pozycja się skeszowała, zarobiliśmy co swoje, no i później dostaliśmy spory zjazd, zaliczając 3 dolary i 90 centów. Teraz mamy kolejne podejście, ale ja już osobiście coina Bond bym nie dotykał, no bo tutaj może się naprawdę sporo jeszcze wydarzyć, łącznie z tym kolejnym podejściem po 4,27, no i kolejnym zjazdem, który może mieć miejsce. Myślę, że można obserwować, bo poziomy tutaj faktycznie cały czas działają, ale widzimy, że tutaj poziom 4 dolarów i 9 centów, czyli to wsparcie jest dosyć mocno przebijane, więc albo trzeba mocno zabezpieczać pozycję, albo dosyć spory mieć kapitał i grać na krosie, aby nam po prostu pozycji nie wywaliło, więc uważajcie z takimi pozycjami również.
To był coin Bond, teraz coin DAO. DAO dzisiaj wleciało do naszej analizy z tego względu, że bardzo fajnie tutaj po pierwsze porusza się po liniach FIBO, a po drugie mieliśmy tutaj opór na $1.23, który został właśnie w dniu wczorajszym zaliczony. No i widzimy, że dostaliśmy bardzo fajny spadek najpierw do 236 FIBO, chwilowe zatrzymanie, teraz 382 FIBO zostało zaliczone. No i prawdopodobnie teraz dostaniemy podejście znowu na 236 i kolejny zjazd w dół. No i tutaj nastawiałbym się bardziej na dalszy zjazd, więc jeżeli ktoś posiada na spocie, myślę, że to jest fajny moment na realizację zysków. To było DAO, a teraz Internet Computer, o którym mówiłem już w artykułach. No i tutaj jak widać Internet Computer dostał bardzo fajny wjazd właśnie powyżej 15 dolarów i 54 centów i tutaj wydarzyła się na tyle ciekawa sytuacja, że po przebiciu i dolecieliśmy do 16 dolarów 24 centów, dostaliśmy zjazd i wręcz książkowy retest wsparcia na 15,54. Później dostaliśmy gwałtowny wzrost do prawie 17 dolarów. No i teraz chwilowe mamy zatrzymanie właśnie w okolicy ponad 16 dolarów. Jest oczywiście szansa teraz zejścia ponownie na 15,54, ale tutaj jest większe prawdopodobieństwo odbicia się, no i pójścia jeszcze wyżej, więc na to warto zwrócić uwagę w nadchodzących godzinach, jeżeli ktoś by chciał rozgrywać sobie Internet Computer. Ja oczywiście będę się przyglądał, ale nie zamierzam brać tutaj udziału w tych trade'ach. I ostatnie dwie kryptowaluty. Pierwszą z nich będzie Mana. Mana, która dzisiaj rozgrywana przez nas na Discordzie. Mana dostała wręcz idealne podejście tutaj do oporu na 71,3 centa. No i po zaliczeniu i otwarciu naszych pozycji, którą mogliście oglądać dzisiaj na live streamie niedawno, dostaliśmy zjazd tutaj aktualnie do 69 centów, ale liczę, że możemy dostać tutaj faktycznie zjazd na tyle głęboki, żeby zaliczyć tutaj tą zieloną linię na 61,5 centa.
Jednak jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w okolicach 64 centów mogą próbować nam wypychać tą cenę do góry. Było to widać bardzo fajnie właśnie wczoraj przed godziną 19, więc tutaj na bieżąco będę informował na Discordzie, czy zamykam to szybciej z ręki, czy jednak czekam na ostateczny take profit. Więc tu myślę, że jeszcze się może wiele wydarzyć, ale przy ewentualnym podejściu z powrotem na opór właśnie ten biały, no to rozważę jeszcze raz wbicie w shorta. Mieliśmy tutaj bardzo fajny przykład 2 marca o 14:45, gdzie cena również odbiła się dosyć mocno, a potem dostaliśmy nawet ten zjazd poniżej tej zielonej linii wsparcia. No i ostatni coin na dzisiaj, MTL, czyli metal. Aktualnie tutaj bardzo fajnie nam przez ostatni dzień cena broniła się na wsparciu na 2 dolarach. No i dostaliśmy bardzo fajny wzrost, który bardzo szybko poleciliśmy na poziom 2,74 i to było 35% wzrostu. No i ja po cichu liczyłem, że dolecimy do poziomu 2,80, ale cena już zaczyna nam powoli się osuwać. Jest jeszcze duża szansa, że w okolicach 2,46 zaliczy nam odbicie i podejście właśnie pod 2,80, ale jeżeli tutaj się nam cena mocniej rozpędzi, no to możemy faktycznie dostać znowu z powrotem zjazd do okolic 2 dolarów. Tak wygląda aktualna sytuacja na krypto. Teraz zerknijmy sobie nasze towary, o których już mówiłem wczoraj, bo wczoraj mówiłem o złocie, które, nie powiem, mnie troszkę zirytowało. Wrzućmy sobie tutaj interwał dzienny. Złoto tutaj podleciało prawie do tej czerwonej linii, gdzie ja aktualnie mam mojego stop lossa, gdzie tutaj otwierałem shorta właśnie z tej drugiej krawędzi strefy, ale cena zrobiła mi psikusa i polecieliśmy dużo wyżej. Jeszcze poziom stop lossa nie został zaliczony, a stop lossa mam na 2129 dolarów, więc cały czas pozycję trzymam. Jeżeli będę zamykał na stracie, Was na pewno o tym poinformuję. No i tutaj faktycznie liczyłem na zjazd z powrotem do tej konsolidacji. No ale tutaj oczywiście na wypadek ewentualnych wzrostów, gdzie dużo się ostatnio słyszy o dalszych wzrostach i pompowaniu złota, no to ten stop loss to jest bardzo tutaj potrzebny i wymagany, żeby nie tracić zbyt dużo kapitału, a lepiej wejść ponownie niż później żałować. Teraz pozycja na ropie. Ropa aktualnie doleciała nam do fajnego oporu, który jest w okolicach właśnie 8000 dolarów. Cena ponownie odbiła. No i myślę, że jest szansa zjazdu do wsparcia na 7381 dolarów. Jeżeli tutaj spadniemy, jest fajne miejsce do przyłączenia się do wzrostów, szczególnie że w tym miejscu nie powybijamy jeszcze poprzednich dołków, które się bardzo fajnie ustawiły. No i robi nam się tutaj bardzo fajny tunel wzrostowy, z którego można będzie trochę poskalpować w najbliższych tygodniach. Kolejna pozycja to gaz ziemny, którego ja rozgrywałem tutaj z $1,64. Aktualnie moja pozycja już jest zamknięta, ponieważ miałem tutaj założonego stop lossa kroczącego właśnie na giełdzie BingX, ale wiem, że część patronów jeszcze cały czas trzyma minimum do tych 2 dolarów. No i bardzo prawdopodobne, że cena tutaj w najbliższych dniach doleci. Ja bym jednak uważał bardzo mocno na trzymanie tej pozycji przez weekend, bo bardzo często lubi nam się tutaj sporą luką otwierać, więc lepiej uważać tutaj z kapitałem przy rozgrywaniu tej pozycji przy większej dźwigni i z większym zabezpieczeniem, więc radziłbym uważać. No i ostatnia pozycja to cukier. Cukier, który po tych ostatnich dosyć imponujących wzrostach wybił się z tego naszego tunelu wzrostowego, no i dostał zjazd. Zjazd dosyć mocny, bo z 2786 dolarów przebił nam wsparcie na 2400, no i poleciał na 1956 dolarów, gdzie dostał bardzo fajne odbicie, zaliczając właśnie przed chwilą wspomniany poziom 2400 dolarów. No i teraz ponownie zjeżdżamy w dół i myślę, że w okolicach 1956 dolarów będzie fajne miejsce do przyłączenia się do wzrostów, więc tutaj warto sobie zanotować ten poziom. Ja oczywiście będę rozgrywał wszystko na giełdzie BingX, ponieważ tam również można rozgrywać towary, złoto i forex. Oczywiście zapraszam Was do tej giełdy z linku pod filmem, póki jeszcze bonusy są dostępne 50 i 100 dolarów, więc możecie wbijać.
No i oczywiście zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. I dziękuję za wczorajsze komentarze o tym dźwięku. Mam nadzieję, że dzisiaj już jest dużo, dużo lepiej. Życzę Wam oczywiście przyjemnego wtorku. Słyszymy się oczywiście jutro. Warto wspomnieć, że na Discordzie jestem teraz już od samego rana dostępny, więc mam nadzieję, że wszyscy są bardzo zadowoleni. No i cieszę się, że ten kanał coraz mocniej się rozwija. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia. Do jutra. Hej.